Zwykło się mówić, że w życiu pewne są tylko dwie rzeczy: śmierć oraz podatki. Ja do tego dołożyłbym trzecią: Berniego Ecclestona w mediach zawsze, kiedy Liberty Media ma kłopoty. Głośno w mediach w trakcie ostatnich dni zrobiło się również za sprawą publikacji niemieckiego serwisu Motorsport Total, który bardzo odważnie sugeruje, że kiedy Formuła 1 w końcu ruszy do rywalizacji, Toto Wolff może już nie być szefem zespołu Mercedesa. To tylko niektóre z wybranych dla Was tematów, więc tradycyjnie polecam, nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, 29 marca, Daniel Biały, Echa Padoku. Bez wątpienia najważniejszym wydarzeniem dzisiejszego dnia dla polskich kibiców Formuły 1 jest zwycięstwo Roberta Kubicy w Grand Prix Kanady. Mowa oczywiście o roku 2008. To wydanie magazynu miało powstać odrobinę wcześniej, ale wybaczcie mi, nie mogłem sobie odmówić tej przyjemności, żeby ponownie usiąść, ponownie obejrzeć, ponownie przeżyć te niesamowite emocje. W tym okresie tych dobrych emocji bardzo nam trzeba, tych pozytywnych emocji nam bardzo brakuje, dlatego kolejny raz zaczynam od tych dobrych informacji, od pozytywnych informacji, które docierają. Projekt Pitlane to jest coś, o czym Wam już wspominałem, tylko wtedy nie miało to jeszcze ani swojej nazwy, ani swojego szyldu. Kilka wydań magazynu temu mówiłem Wam, że 4 zespoły Formuły 1 pozytywnie odpowiedziały na wezwanie brytyjskiego rządu do wsparcia producentów sprzętu medycznego w tym trudnym okresie. Dzisiaj już wiemy, a wiemy to z oświadczenia, które pojawiło się na stronie Formuły 1, że wszystkie 7 zespołów zaangażowały się w ten proces i ja wierzę, że ten proces zakończy się sukcesem. Pierwszym zadaniem, które stanie przed tymi najlepszymi inżynierami na świecie, będzie tak zwana inżynieria odwrotna. Zespoły otrzymają egzemplarz respiratora czy innego sprzętu medycznego, który w tym momencie jest bardzo potrzebny. Rozbiorą go na czynniki pierwsze, w najdrobniejszym szczególe sprawdzą, jak taki sprzęt działa i zaproponują swoje własne rozwiązania, być może prostsze, być może zbudowane z tych podzespołów, które w tej chwili są dostępne na rynku. Nadal ten handel z Chinami jest dość ograniczony, więc te komponenty, podzespoły też mogą być ograniczone i tutaj właśnie ogromna rola przed inżynierami Formuły 1. Kolejny raz podkreślę, wierzę, że to się uda, wierzę, że wkrótce pojawi się działający element, działający respirator zbudowany przez zespoły Formuły 1, że ten wspólny projekt da dobry efekt i te urządzenia uratują wiele istnień ludzkich, nie tylko na terenie Wielkiej Brytanii, ale również poza Wielką Brytanią. A teraz przechodzę do tego tematu, który chyba jest najważniejszy, trochę niedoceniany, szczególnie w polskich mediach, tematu wywołanego przez niemiecki serwis Motorsport Total, który Twierdzi bardzo twardo, obstaje przy swoim, że Toto Wolff złożył pisemną ofertę na zakup udziałów w Aston Martinie. Na razie nie ma mowy o współpracy przy zespole Formuły 1, ale mowa o zakupie udziałów i być może objęciu ważnej roli. Mówi się nawet o roli dyrektora zarządzającego w Aston Martinie. Motorsport Total dość ostrożnie podchodził do tej historii. On długo weryfikował te wszystkie informacje i kiedy zdecydował się na publikację tej historii, jedyne zaprzeczenie przyszło ze strony Toto Wolffa. On napisał: to nieprawda, że złożyłem pisemną ofertę, ale zarówno Aston Martin, jak i koncern Daimlera milczą, co dla dziennikarzy tego niemieckiego serwisu jest takim sygnałem, że trafili z tą historią i ona powinna mieć ciąg dalszy. A jaki będzie ciąg dalszy? No trudno przewidzieć, ale koniec współpracy Toto Wolffa z Mercedesem to jest jedna z możliwych konsekwencji, no ale musimy pamiętać, że Toto Wolff jest bardzo mocno związany również z osobą Lewisa Hamiltona lub odwrotnie. Pamiętamy, jaka była kolejność wciągnięcia Lewisa Hamiltona na ten pokład Mercedesa. Tam ważną rolę odegrał nieżyjący już Niki Lauda, to on go wciągnął, ale potem kolejną ważną postacią w tej karierze Lewisa Hamiltona był właśnie Toto Wolff. I Hamilton nie tak dawno mówił, że to od decyzji Toto, czy zostanie, czy nie, zależy mój dalszy pobyt w Mercedesie. Więc widzicie, że ta decyzja, ewentualne odejście Toto Wolffa z szeregów Mercedesa może mieć dużo bardziej daleko idące konsekwencje niż to, co może nam przyjść do głowy tak na pierwszy moment, kiedy przeczytamy taką historię. Zobaczymy, co się wydarzy w niedalekiej przyszłości, bo w takim dodatkowym materiale wideo, który jest uzupełnieniem tego artykułu, jeden z dziennikarzy serwisu Motorsport Total, który stoi za tą historią, powiedział, że jego zdaniem, kiedy Formuła 1 znowu zacznie się ścigać, Toto Wolff może już nie być szefem zespołu Mercedesa. No, szykuje nam się w tym trzęsącym się już świecie kolejne trzęsienie ziemi. Jak ta Formuła 1 będzie wyglądała za kilka miesięcy? Bóg jeden raczy wiedzieć, ja nie jestem w stanie, nawet nie chcę próbować podejmować się oceny tego, co może nas wkrótce spotkać. Kontrowersji wokół Liberty Media, wokół posunięć Liberty Media w ostatnim czasie było dużo i kolejny raz, jak królik z kapelusza, pojawił się Bernie Ecclestone. On zawsze pojawia się, kiedy Liberty Media coś nie idzie. To wszystko od momentu, kiedy Bernie Ecclestone został odsunięty przez Liberty Media. Bernie na pewno liczył na to, że zostanie dłużej, że jego doświadczenie będzie cenne dla Liberty Media. Liberty Media go delikatnie, ale jednak odsunęło z zajmowanego stanowiska, odsunęło w ogóle od Formuły 1. I Bernie Ecclestone dość przewrotnie mówi, że gdyby on nadal rządził, to na pewno ten sezon już zostałby odwołany, nie narażałby nikogo na rywalizację w takim trudnym świecie.
Wierzcie mi lub nie, gdyby Bernie Ecclestone rządził w tej chwili, pewnie mielibyśmy za sobą już dwa wyścigi i Australia by doszła do skutku i jakimś sposobem Bahrain też pewnie by się ścigał. No Bernie Ecclestone cały czas działa trochę na niekorzyść obecnych właścicieli Formuły 1 i gdzieś pojawiają się plotki, że za chwilę Bernie znowu może wrócić, bo musimy patrzeć na to z punktu widzenia chociażby tych indeksów giełdowych. Formuła 1 naprawdę mocno straciła w ostatnim czasie i jeżeli nie będzie się ścigać, będzie traciła jeszcze więcej, więc taka wizja pojawienia się nowego właściciela jest czymś zupełnie naturalnym. No a ktoś widząc ten ogromny dołek może też tu próbować szukać swojej szansy. Jak to się dalej potoczy, zobaczymy. Bernie mówi, że Formuła 1, jeżeli nie rozegra tego sezonu, tutaj znowu trochę brak takiej logiki w tym, co mówi Bernie, że jeżeli Formule 1 nie uda się rozegrać tego sezonu, to znajdzie się nad przepaścią. Formuła 1 w ogóle może zniknąć. No więc sami ocencie, jak dużo wiarygodności jest w tych wypowiedziach Berniego Ecclestona. Co Formuła 1 może zrobić, żeby jednak ten sezon doszedł do skutku? O tym mówiłem Wam już wielokrotnie. 15-18 wyścigów. Tutaj Mattia Binotto w rozmowie z włoskim Sky powiedział, że możliwe jest ściganie się czy dokończenie tego sezonu nawet w styczniu 2021 roku. Nawet tak daleko można próbować przesunąć ten sezon, żeby udało się zakończyć te wyścigi. Wszystko w rękach w tej chwili FIA, Liberty Media. Liberty ma pełną dowolność, jeżeli chodzi o żonglowanie kalendarzem Formuły 1. Mówi się o możliwości skrócenia weekendu wyścigowego, mówi się o możliwości rozegrania dwóch wyścigów w trakcie jednego weekendu. To wszystko jest bardzo, ale to bardzo możliwe. Piątki w ogóle nam prawdopodobnie wypadną z tego kalendarza. No i tutaj Francja to jest taki wyścig, który jest wskazywany jako pierwszy z możliwych do rozegrania i Eric Boullier w rozmowie z serwisem Racer potwierdził, my nie potrzebujemy dużo czasu, żeby zorganizować wyścig, my jesteśmy torem z krwi i kości, my nie potrzebujemy tygodni na budowę infrastruktury, my potrzebujemy informacje odpowiednio wcześniej, żeby wystawić trybuny. To jest jedyne ograniczenie tak naprawdę dla nich. Jeżeli chodzi o inne aspekty ścigania, no to tor cały czas jest i można w każdej chwili przyjechać i się tam ścigać. Eric deklaruje, że no tor jest otwarty w zasadzie w każdym terminie. Oczywiście odpadają te terminy, kiedy no w Europie robi się zimniej, ale jest dość duży bufor, kiedy na torze Paul Ricard można po prostu się ścigać. Eric Boullier jeszcze mówi, że żeby ścigać się we Francji, ważna jest sytuacja tak naprawdę w czterech krajach. We Francji, w Wielkiej Brytanii, w Szwajcarii i we Włoszech. No i to już nie napawa tak dużym optymizmem, jeżeli patrzymy na te wszystkie wykresy, informacje o rozwoju sytuacji w poszczególnych krajach. No ale bądźmy dobrej myśli, to co się zaczęło, to co ma swój początek, ma też swój koniec i myślę, że wkrótce zobaczymy pierwsze przełamania się tych wszystkich krzywych. No i wtedy już będzie, jak to się mówi z górki, wtedy już jakoś łatwiej będzie patrzeć na to, co przed nami.
A na koniec, prawie na koniec, informacja również z włoskiego Sky. To jest informacja, która najpierw się pojawiła, potem zniknęła, potem znowu wróciła. Informacja o tym, że Ferrari miało zaproponować Sebastianowi Vettelowi kolejny kontrakt, ale ma być to tylko roczna umowa. I tu uwaga, kontrakt ma być dużo niższy, jeżeli chodzi o kwotę wynagrodzenia niemieckiego kierowcy, od tego, co niemiecki kierowca miał już w swoich kontraktach za czasów współpracy z zespołem Ferrari, więc to jest taka oferta dużo niższa. Musimy pamiętać, że kiedy Sebastian Vettel dołączał do zespołu Ferrari, to był najlepiej zarabiającym kierowcą Formule 1. No w tej chwili grozi mu dość duża degradacja. To jest taki dość odważny ruch ze strony Ferrari. Z jednej strony mówimy tak, chcemy dalej być z Sebastianem, oferujemy mu coś, no ale ta oferta to jest taka oferta troszeczkę chyba z myślą o tym, że Sebastian odmówi, a na to miejsce ma być już chętnych trzech kierowców, czy na liście Ferrari ma znajdować się trzech kierowców, ma być to Daniel Ricciardo, o tym Wam mówiłem, ma to być Carlos Sainz, o tym też Wam mówiłem i pojawia się też gdzieś nazwisko Antonio Giovinazziego jako naturalny krok w rozwoju tego młodego kierowcy. No i z tej trójki, no Giovinazzi nie jest kierowcą, który ma najwyższe oceny, ale z drugiej strony, jeżeli weźmiecie pod uwagę, że to Charles Leclerc ma być tym wiodącym kierowcą, a Giovinazzi ma być tylko partnerem, tym skrzydłowym, solidnym skrzydłowym, no to Giovinazzi, jeżeli pokaże w trakcie tego sezonu, ile on się w ogóle odbędzie się z dobrej strony, to być może nie wykluczam, że Ferrari zdecyduje się właśnie dołożyć go do Charlesa Leclerca i z tym duetem budować swoją przyszłość. Sebastian Vettel nie ma zbyt wiele czasu na decyzję. Tutaj też czas, o ile gra na korzyść Ferrari, bo oni w ostateczności mogą wziąć Giovinazziego i nie mają dużego problemu, o tyle Vettel musi się zdecydować dość szybko, bo nie wiemy, jak potoczą się losy tego sezonu, nie wiemy, jak rozegra się sytuacja na rynku kierowców, nie wiemy, co z Mercedesem, bo też pojawiają się nadal znaki zapytania, co z Vettelem zobaczymy. Na pewno musi swoją decyzję podjąć dość szybko. No a na koniec temat, który powraca, który coraz mocniej przebija się w mediach związanych z Formułą 1, w ogóle ze światem motorowym, czyli to wirtualne ściganie. Na początek no, duży ukłon w stronę tych, którzy pisali do mnie, którzy sugerowali mi, że to, co robi Formuła 1 z takim prawdziwym sim racingiem, wirtualnym ściganiem, nie ma zbyt wiele wspólnego. No, chylę głowę, posypuję ją wirtualnie popiołem, bo rzeczywiście po obejrzeniu kilku wyścigów, w których brał udział Lando Norris i Max Verstappen, po obejrzeniu tego, co wczoraj zrobiła seria IndyCar, rzeczywiście różnica jest ogromna. To jest przepaść, jeżeli chodzi o to, co widzimy na torach. Z drugiej strony obserwowałem dzisiaj to, co działo się też w wirtualnej rzeczywistości przy udziale kierowców MotoGP. No i zwracam uwagę, że 50 tysięcy osób obserwowało kierowców MotoGP, kiedy ścigali się ze sobą wirtualnie przy użyciu padów, więc nie zawsze chodzi do końca o ten realizm, o oddanie tego prawdziwego świata i próbę zasymulowania tego prawdziwego ścigania, ale czasami chodzi po prostu o zwykłą rozrywkę. No ale jeżeli, tak jak wielu z Was pisało, sugerowało, jeżeli tym kierowcom dostarczone byłyby prawdziwe narzędzia do sim racingu, to myślę, że oni chętniej weszliby w ten świat, bo te doświadczenia, ten czas spędzony tam mógłby pozytywnie zostać przez nich wykorzystany, czy byłby jakimś pozytywem, nie byłoby to zwykłe granie w grę, ale jakaś próba zastąpienia braku tego prawdziwego ścigania takimi wirtualnymi zawodami. I kończąc ten wątek, Lando Norris to jest chłopak, który w ostatnim czasie zrobił wokół siebie dużo zamieszania właśnie w tym wirtualnym świecie. No i wczoraj zrobił jeszcze więcej zamieszania, a <laughs> myślę, że w trakcie dzisiejszego dnia albo jutrzejszego będzie o tym jeszcze głośniej. Lando wczoraj zrobił taki czat charytatywny, gdzie zbierał fundusze właśnie, żeby wesprzeć świat w tym trudnym momencie, dołożyć się do tego wspólnego rachunku za te materiały, których brakuje w świecie medycznym. I on zadeklarował, że jeżeli w trakcie takiego czatu, gdzie tam były quizy, różne pytania, generalnie zabawa ze swoimi fanami, uda się zebrać kwotę 10 tysięcy dolarów bądź funtów, to już nie jestem do końca pewien, to on zgoli głowę na zero. No i udało się zebrać 12 tysięcy dolarów. Więc możemy wkrótce spodziewać się nowego imidżu Lando Norrisa, który na głowie będzie miał bardzo <laughs> niewiele, zdecydowanie mniej niż ma teraz. No, Lando naprawdę codziennie stara się utrzymywać kontakt z fanami i tego Formuła 1 chyba potrzebuje. Ta nowa generacja kierowców świetnie wpisuje się w ten świat wirtualny. No, to jest, myślę, coś, na co Formuła 1 w przyszłości będzie patrzeć jeszcze z większym zaangażowaniem, czy jeszcze lepiej będzie się na to wszystko zapatrywać, więc czekajcie, oczekujcie w krótkim czasie zdjęć Lando Norrisa bez włosów, a ja Wam dzisiaj już dziękuję za to, że byliście ze mną, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym wydaniu, które już wkrótce.